Podejrzewam, że dla ciebie będą to banalne pytania, <laughs> dlatego polecimy z tym bardzo szybko. Co to jest kalafior w świecie M M A?
Kalafior? No to jest to uraz chrząstki ucha, który wytwarza się poprzez uderzenie bądź obtarcie, najczęściej przy zapasach. Taka najprostsza odpowiedź chyba, jaka mi przychodzi.
Ba- no, bardzo dobrze. E, co to jest balacha?
<laughs> Balacha? Jest to... <laughs> Naprawdę mam odpowiadać na te pytania? Jest to... No to balacha jest to dźwignia na staw łokciowy. Może być założona z pozycji dolnej, z pozycji górnej, w dosiadzie, w, w, w gardzie.
Dobra, dobra. Dla jakiej organizacji walczy Marcin Gortat?
Marcin Gortat? Powiem ci szczerze, że teraz to mnie zagiąłeś, bo nie wiem, naprawdę.
No nie walczy. <laughs>
<laughs> No właśnie. No.
No to dobrze, że przynajmniej nie, nie ściemniałeś, wiesz, jakiegoś, nie wiem, dla fenu.
No bo nie, nie, no nie mam zielonego pojęcia.
<laughs> Dobra, wymień trzy organizacje oczywiście M M A poza Fame.
No co, w Polsce K S W, e, F E N, e, A C A. Ile miałem wymienić?
No, już jest, już jest. Wymień pięciu zawodników.
Może polecę klubowymi kolegami, żeby się nie poczuli urażeni. E, Hubert Lotta, Oniszczuk, Kamil Oniszczuk, e, Daniel Skibiński, mm, Michał Andryszak. Pięciu miał być? To jeszcze jeden. E, Maciej Kazieczko.
Mamy pięciu. I ostatnie pytanie. W jakie części ciała możesz uderzać z główki podczas walk M M A?
W korpus. Tak? W gardzie. Mogę rozbijać, czy nie?
Nie. I samu to te, też powiedział korpus, ale on to zasugerował, że po, podczas wejścia w nogi teoretycznie można by tą głową tam delikatnie zahaczyć.
No tak, ale jeżeli jesteś też w gardzie z góry, gość macie spiętego, no to tak naprawdę możesz wywierać presję i z głowy na mostek możesz bić.
Naciskać tak, ale uderzać w sensie walić z, z baniaka, nie, bo to faul.
Aha. Czyli w ogóle z główki nie można.
Dokładnie, podchwytliwe kolejne <laughs> pytanie.
<laughs> No, dałem, dałem się zrobić.
Podchwytliwe, ty, no takie podchwytliwe to miał, to, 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 to ten, <laughs> masz problemy. Jak, jak forma przed walką?
Bardzo dobrze, już się nie mogę doczekać w sumie. Ja przepracowałem ciężko pięć miesięcy, także tutaj teraz te dwa tygodnie ostatnie. Cieszę się, mam nadzieję, że będzie jakieś wyzwanie dla mnie. Aczkolwiek się nie zapowiada, ale trzymam za to kciuki. Chcę po prostu, no chcę wyjść i się bić. I tyle.
No i my sobie też tego życzymy. <laughs> Także dzięki bardzo.
Dzięki.
Dobra. Czyli tak, pierwsze pytanie, co to jest kalafior w świecie M M A?
Na uszach kalafior, o to chodzi?
Bardzo dobrze. Drugie pytanie, co to jest balacha?
No to dźwignia.
Bardzo dobrze, a na co?
Można no na szyję.
Na rękę, na łokieć konkretnie.
No tak, no.
Ale, ale czy mamy się dźwignia, czy zaliczone? E, powiedz mi, dla jakiej or- organizacji walczy Marcin Gortat?
Ale to on gra w kosza chyba.
Bardzo dobrze. Dobra. Wymień pięciu zawodników M M A poza Fame.
Poza Fame, no to Materyla, K- Khalidow. Yy, w sumie nie wiem, nie interesuję się tak zbytnio dookoła innymi tymi.
No ale to możemy lecieć po tym K S W, ten najsilniejszy człowiek świata.
A, no Tyson.
No, chodziło mi o Pudziana, ale, ale, ale może być. Okej, dobra, ale to wymień może trzy organizacje M M A poza Fame.
Fen, K S W i, i, i czekaj, zapomniałem, jak się nazywało.
Jeszcze jedna.
Z A w nazwie.
A, jest organizacja, nawet T A się powtarza.
W C A? Nie.
W C A to jest e, akurat klub, aczkolwiek, aczkolwiek może być dalej.
Znaczy no pomyliłem się, ale czekaj, z A jeszcze jedna była.
A jest taka największa, na U. Zaczyna...
No i o U F C, no wiadomo, ale to tak bardziej.
<laughs> No to mamy, no to, no to zaliczone. E, w jakie części ciała można uderzać głową podczas walk M M A?
W jakiej części trzeba głową? Yy, dalej.
<laughs> W sensie, że nie można w nic, czy...
W sumie nawet nie myślałem, żeby z głowy walić jakoś tak, wiesz, <laughs> dlatego nawet.
To bardzo, to, <laughs> to bardzo dobrze nie myślałeś, bo to byłby faul. Nie można <laughs> uderzać z głowy. A więc bardzo dobrze, pięć na sześć z tego, co, co wyliczyłem.
No to gitara chyba.
No kurczę, bardzo.
Dziękuję.
Dzięki bardzo. Dobra. Więc tak, powiedz mi, co to są kalafiory w świecie M M A?
Kalafiory to takie tutaj na uszach się robią, od brazylijskiego jiu-jitsu do cierania się o przeciwnika.
Bardzo dobrze, lecimy dalej. E, dla jakiej organizacji walczy Marcin Gortat?
No dla żadnej, bo on jest koszykarzem i w N B A sobie gra.
Bardzo dobrze. Co to jest balacha?
Dźwignia na łokieć, staw łokciowy.
Kurczę, widzę, tutaj musimy w mocniejsze pytania chyba uderzyć. E, wymień trzy organizacje M M A poza Fame.
U F C, Bellator i K S W.
Kurczę, bardzo dobrze. E, w jakie części ciała można uderzać głową podczas walk M M A?
Mm, żadne.
Bardzo dobrze. I ostatnie, wymień pięciu zawodników M M A, ale to widzę, że z tym też problemu nie będzie.
Artur Sowiński, Borys Mańkowski, Mateusz Gamrot, Mateusz Rajewski i Mariusz Pudzianowski.
Kurczę, dziękuję ci bardzo. To jeszcze po-, pogadajmy, tam faworytem nie jesteś w tym starciu, na bukmacherzy no, no, raczej nie stawiają kursu na ciebie. Jak się z tym czujesz?
Nigdy nie byłem, szczerze mówiąc, tutaj faworytem, bo, bo w poprzednich walkach tak samo jakby tam przeciwnik był faworytem. Szczerze mówiąc, nie interesowałem się nigdy bukmacherką, nie wiem do końca, na jakiej zasadzie to działa, ale w żaden sposób gdzieś tam mnie to nie demotywuje, to jest gdzieś tam większa motywacja dla mnie, żeby jednak pokazać, że, że no nie jestem tym underdogiem w każdej walce. No ostatnio niestety się nie powiodło, ale jestem teraz dobrze przygotowany. Myślę, że będzie forma życia.
No a powiedz mi, jak się czujesz z tym, że na przykład kolejka e, zawodników chętnych na walkę z tobą się wydłuża, z, z, na to, że na przykład no teraz jest, e, masz z Krychą walkę, no ale już e, Crowny powiedział, że jeżeli będziesz po tej walce miał dalej chęci na e, dalsze walki w M M A, to on też jest bardzo chętny na walkę z tobą.
Bardzo mnie to cieszy ogólnie, bo jakby wywodzę się z tego faktycznie środowiska tibijskiego, gdzie zazdrość jakby tych streamerów jest bardzo duża i bardzo bije, także nie ma żadnego problemu. Nie, natomiast muszę powiedzieć tylko jedno, że jakby moje umiejętności nawet nie zasługują na to, żebym się nazywał jakimś tam zawodnikiem i nawet tutaj w Fame M M A czuję, że jest wiele zdolniejszych chłopaków, którzy mogliby za mnie wskoczyć, także jak tylko dostanę taką propozycję, to bardzo chętnie zawalczę.
To wszystko z mojej strony. Dziękuję. Dziękuję bardzo i powodzenia.